Wyobraź sobie, że jedziesz sobie samochodem i nagle słyszysz potężny huk, a wcześniej widziałeś olbrzymi błysk. Wszyscy podnoszą swoje telefony, zaczynają nagrywać. Szyby z okien lecą. Masz wrażenie, że w tym momencie jakiś nalot rakietowy na twoje miasto się odbył, a okazuje się, że nad twoim miastem, i to kilometry nad twoim miastem, rozleciał się obiekt. Kosmiczny obiekt, który z olbrzymią prędkością wszedł w ziemską atmosferę. Obiekt, którego fragment mam tutaj, więc ta mała cząstka dron z Wegi, ta mała cząstka, mój drogi, meteorytu, który tutaj widzisz, to jest fragment meteorytu czelabińskiego, jak jeszcze sprzedawali, bo był taki okres, że sprzedawali te fragmenty jak leciało, teraz to już jest oczywiście zablokowane.
Dron, dron z Wegi. Ale taki, taki dosyć ciemny, bo ja widziałem, widziałem takie przełamane kawałki, to jest rodzaj kamiennego meteorytu i był taki jaśniejszy, a tutaj natomiast ten to musiał się oddzielić i jeszcze, jeszcze spalić w atmosferze.
Tak. Mhm. Ale to w środku taki jest. Tak. Tak, takiego gruzu kosmicznego dużo spadało, bo w momencie, kiedy on tam pękł, wybuchł i tak dalej, to jeszcze leciały i się osmalały.
Tak.
W każdym razie spadł meteoryt, całkiem, że tak powiem, się nam naprzykrzył tutaj na Ziemi i to jest standard. Mnóstwo właśnie przecież swego czasu takich obiektów spadało na Ziemię. Do dzisiaj jesteśmy w stanie różnego rodzaju kratery przecież obserwować po upadku planetoid, jakichś tam mniejszych to może nie, no bo to erozja Ziemi po prostu zatarła, ale jakieś baseny wręcz uderzeniowe. Sam początek Układu Słonecznego to było wielkie bombardowanie, gdzie tego kosmicznego gruzu było jeszcze tak dużo, że jak na strzelnicy dosłownie wszystkie planety obrywały.
Tak.
Widzimy to na przykład na Kalisto, tak, gdzie jego ten księżyc galileuszowy, gdzie jego powierzchnia no, jest bardzo pierwotna i świetnie widać te wszystkie kratery, które tam uderzały przez miliardy lat istnienia Układu Słonecznego.
I uderzają, i uderzają cały czas.
Dalej.